Jeżeli pamiętacie dawne smartfony Honora, to pewnie wiecie, że to były właściwie tańsze propozycje od Huawei'a. Dziś Honor to zupełnie odmienna marka, co dobitnie pokazuje nowy Magic 7 Pro, który został stworzony, aby walczyć z najlepszymi. Jak Honor Magic 7 Pro sprawuje się w codziennym użytkowaniu? No, zapraszam Was do dzisiejszego materiału. Zaczynając od ekranu mamy tu duży wyświetlacz o przekątnej 6,8 cala. Jest to panel LTPO o zmiennej częstotliwości odświeżania od 1 do 120 Hz i wysokiej rozdzielczości 1280 na 2800 pikseli. Wyświetlacz ma oferować szczytową jasność 5000 nitów, ale w codziennym użytkowaniu spotkamy wartość na poziomie do 1600 nitów. Taka jasność i tak w zupełności wystarcza, aby komfortowo korzystać z urządzenia w ostrym słońcu. Może wydawać się, że ekran w Honorze Magic 7 Pro jest płaski. Prawda jest trochę inna, ponieważ wystarczy spojrzeć na urządzenie od boku. Wtedy można zauważyć, że panel ma lekką krzywiznę na wszystkich czterech rogach. Z jednej strony wygląda to dobrze, ale z drugiej zakrzywione ekrany nie lubią się ze szkłami hartowanymi. Honor Magic 7 Pro ma do dyspozycji najlepszy procesor w świecie Androida, czyli Snapdragon 8 Elite. Chip jest wsparty 12 GB RAM oraz 512 GB wbudowanej przestrzeni na dane.
I tak jak możemy się spodziewać, smartfon w codziennym użytkowaniu jest bardzo szybki. Nie spotkałem się z sytuacją, aby Honor Magic 7 Pro się zaciął czy zwolnił. W grach również możemy liczyć na najlepszą wydajność. W takim Fortnite telefon nie ma problemu z utrzymaniem 90 FPS-ów przy maksymalnych ustawieniach graficznych. Co natomiast z nagrzewaniem, podczas grania telefon robi się ciepły, aczkolwiek nie jest to poziom, który powodowałby dyskomfort. W mało wymagającym użytkowaniu w ogóle tego nie czuć.
W Magic 7 Pro na tylnym panelu znajdziemy zestaw trzech aparatów. Główny 50 megapikseli, szeroki 50 megapikseli oraz teleobiektyw peryskopowy 200 megapikseli o trzykrotnym zbliżeniu optycznym i wsparciu sztucznej inteligencji.
Jak radzi sobie zestaw aparatów Honora Magic 7 Pro? Bardzo dobrze w każdych warunkach oświetleniowych. W dzień każdy z obiektywów gwarantuje szczegółowe zdjęcia, kolory są raczej naturalne, dużo mniej przekłamane niż w takich iPhone'ach, które mimo wszystko lubią podbijać barwy na fotografiach. W nocy standardowo szeroki kąt radzi sobie troszkę gorzej od głównego i tele, ale jest to raczej standard w większości smartfonów. Z aparatami wiąże się też inna ciekawa opcja bazująca na sztucznej inteligencji. W praktyce wygląda to tak, że jeśli wykonamy zdjęcie z dużym zoomem, to w grę wchodzą algorytmy AI I po paru sekundach wyświetla nam się nieco polepszone zdjęcie. Najczęściej bardziej wygładzone, odszumione, z większą ilością detali. Opcja ta wydaje się szczególnie przydatna w momencie wykonywania fotografii z większymi przybliżeniami typu 80 czy 100-krotnymi, ponieważ nierzadko z zamazanych plam tworzy się bardziej akceptowalne zdjęcie. Czy jest to idealne rozwiązanie? No nie, bo często AI przeinterpretowuje niektóre obiekty i zastępuje nietypowymi rzeczami, na przykład ogrodzenia koszami na śmieci. Błędy się zdarzają, ale i tak uważam, że jest to przydatna opcja.
Co można powiedzieć o baterii w Honorze Magic 7 Pro? Ta została wykonana w technologii węglowo-krzemowej i ma pojemność 5270 mAh.
Honor Magic 7 Pro bez problemu wytrzymuje jeden dzień na baterii. Ja na urządzeniu z wykorzystaniem LTE 5G uzyskiwałem około 8 godzin SOT i po ładowarkę musiałem sięgać następnego ranka. Korzystając wyłącznie z Wi-Fi, to musiałem podłączyć ładowarkę co półtora, a czasami nawet 2 dni.
Europejski Honor Magic 7 Pro ma do dyspozycji mniejszy akumulator niż Honor Magic 7 Pro sprzedawany w Chinach. Na ogromny plus zaliczam obecność ładowania o mocy 100 W, dzięki któremu naładujecie Honora Magic 7 Pro w około 30 minut do pełna. Jest też wsparcie super szybkiego ładowania bezprzewodowego o mocy 80 W oraz bezprzewodowego zwrotnego, dzięki któremu naładujecie m.in. słuchawki.
Honor Magic 7 Pro działa pod kontrolą nakładki systemowej Magic OS 9.0, która opiera się na systemie Android 15. Nakładka jest prosta, przejrzysta i daje duże możliwości m.in. personalizacji. Możemy zmieniać praktycznie wszystko. Style ekranu blokady, motywy, AOD, ikony, kolory, animacje. Opcji jest naprawdę sporo i mimo że widać dużą inspirację iOS-em, to nakładka może się podobać. W systemie znajdziemy też funkcje sztucznej inteligencji, takie jak magiczny portal, dzięki któremu zaznaczając obszar na ekranie, m.in. zdjęcie lub tekst, to po prawej stronie uruchamiają się aplikacje związane z zaznaczoną treścią. Na przykład jeśli wybierzemy adres, to możemy łatwo uruchomić aplikację Map Google. Ciekawą opcją są też gesty w powietrzu, dzięki którym możemy na przykład wykonywać zrzuty ekranu lub przewijać stronę internetową, nie dotykając wyświetlacza. 7 Pro może liczyć na 5 lat aktualizacji Androida, czyli w przyszłości otrzyma Androida 20. Co natomiast z aktualizacjami bezpieczeństwa, te będzie otrzymywał przez 6 lat. Świetną opcją w smartfonie jest przestrzenne skanowanie twarzy. Działa na bardzo podobnej zasadzie do Face ID z iPhone'a i pozwala nie tylko na odblokowanie telefonu twarzą, ale też zalogowanie się do aplikacji bankowych. Działa również w zupełnej ciemności oraz gdy nosimy okulary. Drugą opcją autoryzacji jest optyczny skaner linii papilarnych. Ten jest szybki i praktycznie się nie myli.
Co mogę powiedzieć o wykonaniu Honora Magic 7 Pro? No, jest nawet bardzo dobrze.
Urządzenie składa się z dwóch tafli szkła przedzielonych ściętą aluminiową ramą.
Na ekranie mamy szkło nanokrystal, które ma charakteryzować się wysoką odpornością na stłuczenia i zarysowania. Go niestety nie miałem jak sprawdzić, bo zazwyczaj nie rzucamy telefonami na testach, no, ale powiedziałbym, że wierzę producentowi na słowo. Telefon też całkiem nieźle leży w dłoni. Ja mam takie raczej średnie ręce i jak widzicie, tutaj dosięga do krawędzi, a to wynika z tego, że ekran jest zaoblony i na tyle mamy też niezłe wyprofilowanie. Smartfon jest też wodo- i pyłoszczelny, co potwierdza podwójny standard IP68 i IP69.
Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much rain.
Podsumowując, Honor Magic 7 Pro jest bardzo dobrym smartfonem, tylko wydaje mi się, że doszliśmy do takiego momentu, że jeżeli wydajemy te 5-6 tysięcy złotych na telefon, to jednak powinniśmy oczekiwać jego co najlepsze i praktycznie każde urządzenie w tej cenie będzie bardzo dobre. Magic 7 Pro został wyceniony na 5799 zł i fakt, jest tańszy niż poprzedni, który kosztował 6000 zł, ale trzeba wiedzieć o tym, że za granicą, między innymi w Niemczech, urządzenie kosztuje 1299 euro. A to daje nam w przeliczeniu na złotówki okolice 5,5 tysiąca złotych. Na dodatek w ofercie premierowej w sklepie Honora można było zgarnąć kupon o wartości 300 euro, czyli za telefon płaciliśmy, albo nasi sąsiedzi płacili bardziej, 4200 złotych, czyli 1500 mniej niż my. Teraz nie ma tej promocji, jest troszkę inna, dzięki której można zgarnąć kupon 200 euro. Za urządzenie tam trzeba zapłacić około 4600 zł. Fakt, też mieliśmy ofertę premierową, w której do Honora Magica 7 dodawali tablet w postaci Honora Pada 9 wartości około 1200 zł. Tylko że no, ja bym osobiście wolał zaoszczędzić te 1200 zł, niż dostać tablet, którego no, prawdopodobnie nigdy nie użyję. Konkurencja w segmencie około 5000 zł jest bardzo mocna. No i za 1000 zł mniej mamy na przykład OnePlusa 13, a dopłacając 500, około 400 zł mamy iPhone'a 16 Pro Max albo Galaxy S25 Ultra. Wybór należy do Was.